Siemanko, z tej strony Legenda, a to będzie już druga część z tej serii, czyli Minecraft Survival z Legendą. Dzisiaj będziemy kończyć wieżowiec. Jak obejrzeliście pierwszy odcinek, to nie wiem jakim cudem, ale skończył mi się, skończyło mi się miejsce na telefonie, bo nagrałem na telefonie, co nie? I ja budowałem dalej i nagle zobaczyłem, że to się skończyło odcinek. No to ja was bardzo przepraszam. No ale uwierzcie mi, robiłem to, zbudowałem, a dzisiaj będziemy robić piętra. Przygotowałem sobie rzeczy, w sumie to król Brawl Stars mi przygotował. Dał mi, jak prosiłem, węgiel, on zrobił blok. Dał mi trochę desek, kazał nie brać wszystkiego, bo on potrzebuje na swoje potrzeby. To mi się wydaje, że tak gdzieś, bo on będzie metro robił ze mną. To mi się wydaje, że tyle. Weźmiemy wodę i łopatę. Pewnie zdziwicie się, do czego łopata. Łopata będzie do tego, żeby wykopać piasek, żebyśmy mieli na e, żebyśmy mieli na e, szkło. Bo szkło będzie nam potrzebne, żeby villagerowie coś widzieli, bo to będzie dla nich ten, ten e, wieżowiec. To przyda mi się woda. Weźmiemy sobie. Na razie to będzie tak wyglądało. Czekaj, najpierw wymiary. Tutaj będzie dach. Dobra. Teraz tako. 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 I cyk. Oczywiście później woda będzie już normalnie, w sensie normalnie, normalnie też wygląda. Ale żebyśmy ją... Ten blok musimy zniszczyć. Dobra, wylećmy sobie w górę. Tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Tam sobie... No, co jest? Jak laguje. Dobra, udało nam się wydostać na drugie piętro. Teraz tu sobie zniszczymy. I tu ten. Jak zauważyliście, nie jesteśmy tak jakoś mega bogaci, bo dopiero zaczęliśmy. I mamy pierwsze piętro. Mi się wydaje, że kilofa nie mam. O nie, kilofa nie mam. To najgorzej. Czyli jednak szyb... Chociaż w sumie szyby zrobimy. Szyby sobie zrobimy na bank. Po prostu tutaj cyk i to niech się wyleje woda. Ja sobie szybko przeskoczę. I tak.
Ciekawe, czy mamy na równo zrobione ten pokoje dla tych villagerów. Nie no, to... Ciekawe, po co mu tyle drewna, skoro nie kazał wziąć wszystkiego. Oprócz metra, bo mówiłem, że metro będzie robił, ale oprócz metra miał jeszcze coś robić. Ja nie wiem, może... Na pewno się dowiem. Raczej. I nowy uczestnik będzie niedługo, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, więc zostaw łapkę, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. I co? Wbijajcie też na kanał Le, Króla Brawl Stars, bo dzięki niemu w sumie to się zaczęło wszystko. Spadam na sam dół. Zapomniałem kucnąć. No to dzięki niemu się zaczęła ta seria. On mnie zaprosił. No ja skorzystam. Czemu by nie? Czemu by nie? Jestem trochę chory, więc wybaczcie za głos. Ale na razie praca idzie dobrze. Tutaj tych pięter będzie trzeba to oświetlić. O. Trochę tych pięter jest. Nie wiem ile. Pewnie, pewnie postawię tabliczki i będę mówił, na jakim piętrze. No idealnie zrobiłem. Dobra, i woda będzie tutaj. Tak? Nie, delikatnie w prawo. Czy nic nie widać? Teraz stoimy tu. Czemu nie mogę wziąć wody? Ej, coś się zbagowało. Wziąłem ją i gdzieś wypuściłem. Dobra, mam wodę. I dobrze wylałem. Dobra, możemy spaść na sam dół. Jeju, coś tu jest? Tu nic nie widzę. Okej, chyba spłynę? Spływam w dół? Ja nie wiem. Ej, no ja nic nie widzę. Zaraz muszę rozwalić ścianę.
Tylko czy przeżyję ten wypadek? Nie, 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 nie. No nie, dobrze, tu se spłyniemy. Myślałam, że się rozbije. Dobra, to jest woda dosyć wysoko. Ja pobiegnę sobie szybko po kilof. Jeżeli jest. Jeżeli posiada takie rzeczy. Kilof. Gdzie on może być? Gdzie on trzyma te rzeczy? Znając życie u niego w domu. Ja będę musiał sobie zrobić zbrojkę żelazną. Dobra, jest skrzynia. To później mu te rzeczy oddamy, nie martwcie się. Ojej, ma dwie mapy jakieś skarbu, czyli wyrusza gdzieś, żeby miał kilof, on nie ma kilofa. To najgorzej. Ma crafting, ma crafting, to sobie zrobimy. I cyk, patyczki cztery starczą, zrobimy sobie dwa kilofy. No i to w sumie wszystko, bo co nam jeszcze więcej potrzeba? Węgla mamy, on mi wykopał, on strasznie dużo kopie. Ja nawet nie widziałam kopalni jego, bo on mówi, żeby do niej nie wchodzić, bo on sam wszystko zrobi. Więc to jest super akurat, że on pracuje tak praktycznie w kopalni. Live'ów jeszcze nie ma, bo dopiero zaczynam kanał. W sensie, no ma już tydzień. Jak wbij-, wbijajcie też na gry i inne gry. Wiem, czego zapomniałem. A nie, mam tu. Węgiel, patyki, jeszcze raz patyki i pochodnie. szesnaście powinno starczyć. Bo tutaj sobie postawię. Kamienia mam. Będę musiał przepalić później na szyby. I teraz musimy wpłynąć na samą górę. Powinniśmy dać radę. Dobra, damy radę. Dobra. Spływa normalnie? Chyba tak. A jak nie, to się poprawi. Dobra, postawimy na razie jedno pochodnie. I to idzie okno. No i właśnie, gdzie tu zrobić jeszcze okno? Nie, mi się wydaje, że może być jedno okno. W sumie lepiej, żeby nie opuszczali tego. No nie, no znowu postawiłem na środku.
Chyba będę by- zwykłe szyby brał. Bo nie wiem, czy to będzie ładnie wyglądać z kolorowymi. Dobra, to tym razem też znowu na środku postawiłem. Co jest? Ojej. Już koniec będzie. No to koniec, to znaczy, że będzie też koniec odcinka, więc jak odcinek wam się su- su- jeju, jak odcinek wam się podoba, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, jeszcze wbijajcie na kanał mojego kolegi, który mnie zaprosił. W kolejnym odcinku będziemy robić szyby, więc trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Siemano. Z tej strony Legenda.